Poznańskie Krzyże, czyli pomnik czerwca 1956 roku, stanęły w tym miejscu w 1981 roku, czyli w czasie karnawału Solidarności. To miała być pamiątka po tych wszystkich, którzy w czerwcu 1956 roku zaprotestowali przeciwko władzy komunistycznej, ale też przeciwko fatalnym warunkom życia. O tym, czym był czerwiec 1956 roku dla mieszkańców Poznania, o tym, czym był czerwiec 1956 roku dla mieszkańców Polski, opowie dzisiaj Anna Matuszak z Muzeum Poznańskiego Czerwca 1956 roku. Andrzej Zawistowski, zapraszam. Co wydarzyło się 28 czerwca 1956 roku w Poznaniu?
28 czerwca 1956 roku w Poznaniu doszło do pierwszego w historii społeczeństwa PRL buntu przeciwko komunistycznej władzy.
No, ten bunt oczywiście to jest takie określenie bardzo ogólne. Tak naprawdę jak się zaczęło? Co się wydarzyło rano 28 czerwca i jak ten bunt narastał?
28 czerwca 1956 roku około godziny 6:30 rano 10 tysięcy robotników zakładów Cegielskiego odważyło się wyjść na ulicę i w przemarszu kierować się pod dziś Zamek Cesarski w Poznaniu, czyli ówczesną Miejską Radę Narodową, czyli siedzibę władz. Kiedy inni robotnicy z poznańskich zakładów pracy zorientowali się, że pracownicy zakładów Cegielskiego podjęli strajk, zaczęli do tych robotników dołączać. Już około godziny 9 rano pod Miejską Radą Narodową, czyli Zamkiem Cesarskim w Poznaniu i sąsiadującym budynkiem Komitetu Wojewódzkiego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej znalazło się około 100 tysięcy osób. Te 100 tysięcy osób podjęło taką pokojową demonstrację. Ta demonstracja dotyczyła przede wszystkim poprawy warunków życia.
Powiedziała Pani zakłady Cegielskiego, oczywiście to my wiemy, że chodzi o zakłady Cegielskiego, ale naszym widzom warto przypomnieć, że wtedy zmieniono im nazwę, prawda?
Tak.
To były wszyscy poznaniacy zawsze mówili Cegielski, ale formalnie władza używała wówczas nazwy.
Nazwy tak zwane ZISPO, czyli Zakłady Przemysłu Metalowego imienia Józefa Stalina. Ta nazwa funkcjonowała do końca października 1956 roku, ale oczywiście wszystkim poznaniakom te zakłady pracy były znane po prostu jako Cegielski.
Dziękuję oczywiście za to uzupełnienie, że to są zakłady Stalina, bo przypomnijmy, że zakłady Cegielskiego to nie tylko zakład przemysłowy.
To symbol Wielkopolski, symbol Poznania. Przecież w XIX wieku Hipolit Cegielski stworzy swoją fabrykę maszyn rolniczych jako biznes, ale też jako ostoję polskości. No i ten symbol Wielkopolski, Poznania komuniści zmieniają na zakłady imienia Stalina i to, że właśnie te zakłady stają się źródłem tego buntu, o którym pani zaczęła już nam opowiadać, to też jest pewien symbol, prawda? No ale wróćmy do tego, co się dzieje 28 czerwca 1956 roku pod Zamkiem Cesarskim, czyli pod Miejską Radą Narodową. Znowu musimy zrobić pewne wyjaśnienie, że komuniści zlikwidowali w roku 50 samorząd, tworząc miejskie, gminne Rady Narodowe i tak naprawdę Miejska Rada Narodowa, dzisiaj byśmy powiedzieli władze miejskie, prawda? Około 100 tysięcy, czyli no duża część mieszkańców Poznania i okolic jest tutaj przed Miejską Radą Narodową. Co się dzieje dalej?
Tak, zdecydowanie te około 100 tysięcy osób to była bardzo duża liczba, ponieważ Poznań w 1955 roku zamieszkiwało ponad 370 tysięcy mieszkańców. Oczywiście poznański czerwiec to nie tylko sami mieszkańcy Poznania, bo przecież znaczna część społeczności robotniczej dojeżdżała tutaj do pracy z sąsiadujących miast, miasteczek i wsi. Jeśli chodzi o to, co działo się podczas tej pokojowej manifestacji, kiedy ten tłum zaczął właśnie gromadzić się pod Miejską Radą Narodową, to w tym tłumie zaczęły pojawiać się transparenty, zaczęto odśpiewywać różnego rodzaju pieśni o charakterze narodowym, także i kościelnym. Również z demonstrantów wyłoniono grupę, która miała podjąć rozmowy z przewodniczącym Miejskiej Rady Narodowej. Ten dialog demonstrantów z władzą faktycznie został podjęty, ale niestety on nie przebiegł pomyślnie.
Dla manifestujących, prawda?
Oczywiście, tak. Manifestujący oczekiwali również przyjechania do Poznania premiera PRL Józefa Cyrankiewicza. Kiedy ten dialog demonstrantów z władzą nie przebiega tak, jak demonstranci tego oczekiwali, to ten tłum demonstrantów zaczyna się już nieco frustrować.
Ja się nie dziwię, że ta frustracja narasta, ale też musimy jedną rzecz podkreślić. Władza nie rozmawia wówczas nigdy z ludźmi wysuniętymi przez samych ludzi. My mamy demokrację, którą wówczas nazywałem demokracją kierowaną. I to, że władze nie podjęły tego dialogu w taki sposób otwarty, a nie tylko obiecując, że będzie dobrze, chyba nas nie powinno dziwić. Ale z drugiej strony, tak jak pani zwróciła uwagę, to powoduje reakcję.
Tak. Reakcja jest taka, że ten już właśnie sfrustrowany, nieco rozgoryczony tłum demonstrantów postanawia wejść do budynku władzy, czyli do Miejskiej Rady Narodowej. Również postanawia wejść do sąsiadującego z Miejską Radą Narodową Komitetu Wojewódzkiego Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Na Zamku Cesarskim demonstranci decydują się powiesić białą flagę na znak tego, że od tego momentu miastem rządzi tłum, a władza białą.
Biało-czerwoną? Białą?
A władza się poddaje.
A to mnie pani zdziwiła.
Ta biała flaga jest widoczna też na fotografiach, ale faktycznie chyba nigdy w historii PRL nie zdarzyło się coś takiego.
Białą flagę. Co się dzieje dalej? Bo cały czas jesteśmy przed południem, prawda?
Tak, tak, to są...
A dzień jeszcze długi, a przecież te wydarzenia będą rozciągnięte na wiele, wiele godzin.
Tak. Tak, jeśli chodzi o to, co było dalej, tak naprawdę całą historię poznańskiego czerwca zmieniła plotka, która głosiła, że delegacja z Zakładów Cegielskiego, która udała się 2 dni wcześniej do Warszawy, do ministra przemysłu maszynowego Romana Fidelskiego, została aresztowana. Ten tłum demonstrantów podjął taką decyzję o tym, aby odszukać tejże delegacji. Kiedy ta plotka zapadła, władze w Warszawie były już powiadomione o tym, co się dzieje w Poznaniu. Podjęto wówczas taką decyzję o tym, aby do Poznania sprowadzić czołgi, wprowadzić wojsko i spacyfikować miasto.
Nie rozmawiamy. Walczymy z manifestacjami.
Tak, i myślę, że warto tutaj zaznaczyć to, że ta demonstracja tak naprawdę była demonstracją pokojową. W tym tłumie nikt nie miał zamiaru na tamten moment jeszcze właśnie podejmować jakichś radykalnych działań. Dopiero kiedy faktycznie ten dialog nie przebiegł pomyślnie, kiedy ta władza tak de facto poddała się tutaj w Poznaniu oczywiście, bo nie mówię już o Warszawie, no to taki był efekt. Ale jeśli chodzi o tą plotkę, która zmieniła losy poznańskiego czerwca, zaczęły formować się grupy demonstrantów, które zaczęły zmierzać w dwóch kierunkach. Pod centralne więzienie, które mieści się również w centrum miasta na ulicy Młyńskiej, oraz druga grupa pod Wojewódzki Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Publicznego, który mieścił się na ulicy Kochanowskiego, na poznańskiej dzielnicy Jeżyce, która sąsiaduje ze Śródmieściem Poznania. Kiedy ta pierwsza grupa demonstrantów dotarła pod więzienie na ulicy Młyńskiej, to okazało się, że bardzo łatwo to więzienie było zdobyć demonstrantom. Bramy więzienia zostały otwarte, z więzienia wypuszczono więźniów, wszystkich tam się znajdujących tak naprawdę, i zarówno politycznych, i kryminalnych.
Trudno było rozróżnić.
Tak.
Z kolei ta druga grupa demonstrantów zmierzająca pod Wojewódzki Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Publicznego no, napotkała się już na nieco większy opór ze strony władzy, bo to właśnie w tym rejonie rozpoczęły się walki pomiędzy demonstrantami a Wojewódzkim Urzędem do Spraw Bezpieczeństwa Publicznego.
Czyli możemy powiedzieć, że w tym momencie rozpoczyna się powstanie poznańskie 56.
Na czele grupy demonstrantów idących pod Wojewódzki Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Publicznego znalazły się trzy postacie kobiece z poznańskiego Czerwca, czyli trzy tramwajarki. To tak naprawdę w ich stronę padły jedne z pierwszych strzałów.
Mamy pierwsze strzały pod bezpieką wojewódzką w Poznaniu, no ale to już demonstracja nie jest pokojowa, bo demonstranci przystępują do kontrakcji.
Demonstranci zaczynają zdobywać broń i z tą bronią wracać pod Wojewódzki Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Publicznego. Przede wszystkim formują się grupy, głównie to są młodzi mężczyźni, którzy zdobywają pobliskie komisariaty milicji obywatelskiej, składy broni i z tą bronią właśnie wracają na ulicę Kochanowskiego.
Czyli to jest powszechny bunt w mieście, a nie tylko w tym jednym miejscu przed Miejską Radą Narodową czy przed bezpieką, tak? To już się rozlewa na całe miasto. Rozpoczynają się walki. Czy władza już wtedy jest gotowa do pacyfikacji, czy czeka dopiero na znak?
Tak naprawdę jest gotowa. Przede wszystkim władze PRL dosyć szybko dowiedziały się o buncie i zaczęły sprowadzać do Poznania wojsko. Oczywiście najłatwiej i najszybciej było sprowadzić to wojsko stacjonujące pod Poznaniem, między innymi z poligonu Biedrusko. To jest parę kilometrów właśnie.
Ale to są pancerniacy.
Tak.
No to jest chyba też rzecz charakterystyczna, że bunt społeczny będą tłumić wojska pancerne, które z reguły używa się do zaawansowanych działań na froncie wojennych, a tutaj czołgi wjeżdżają do Poznania.
Tak. W zasadzie od 28 do 30 czerwca do Poznania sprowadzono 10 tysięcy żołnierzy oraz ponad 350 czołgów.
Ja w tej chwili nie mam w głowie tej liczby, ale mi się wydaje, że to jest chyba nawet więcej niż zdobywało Poznań czołgów w czasie II wojny światowej w 1945 roku. Jeżeli nawet nie, to przynajmniej to jest porównywalna liczba. Cały czas mówimy o grupie demonstrantów, którzy rzeczywiście przejęli broń, ale tej broni nie wiem, pewnie nawet nie wiemy, ile sztuk było, ale to nie był tłum uzbrojony, tylko poszczególne osoby. Kiedy władze już panują nad miastem? Kiedy można powiedzieć, że ten bunt jest spacyfikowany?
Tak naprawdę ciężko jest powiedzieć godzinowo, jak to wyglądało, ponieważ Te walki w rejonie ulicy Kochanowskiego trwały tak naprawdę do godzin wieczornych, a nawet nocnych. Ale to nie oznacza, że w innych częściach miasta nie było słychać jeszcze na przykład pojedynczych strzałów. Tak naprawdę demonstranci przy tak dużej ilości wojska no, mieli bardzo trudne zadanie, jeśli faktycznie te walki chcieliby wygrać. Jednak myślę, że też warto zaznaczyć. 28 czerwiec, poznański czerwiec, który się odbył 28 czerwca, to także jest szereg wydarzeń, które toczą się parę dni, a nawet tygodni po.
No właśnie, bo nam się wszystkim kojarzy ten jeden dzień. Zresztą nawet ulicę w Poznaniu nazwano 28 czerwca i to gdzieś niknie to, co było później. Proszę nam trochę powiedzieć o tym, co było po 28.
Do 30 czerwca w Poznaniu trwał tak naprawdę stan wojenny. Przede wszystkim ścisłe centrum miasta oraz poznańskie Jeżyce no, były obstawione czołgami. Ta sytuacja no, była już opanowana.
Władze pilnowały porządku, no ale rozumiem, że w dalszych miejscach miasta czy pod miastem już tak dobrze nie było, jeżeli z punktu widzenia władz.
Po samym zakończeniu walk władze też podjęły takie kroki, aby zatrzymać wszystkich uczestników poznańskiego czerwca, którzy no, odważyli się sprzeciwić komunistycznej władzy. I wiązało się to z tym, że nie wszyscy uczestnicy poznańskiego czerwca byli tacy, no, można powiedzieć, łatwi do ujęcia. Zdarzało się, była taka sytuacja, że za jedną grupą demonstrantów wysłano pościg milicyjny i faktycznie sprowadzono tąże grupę mężczyzn akurat właśnie do Poznania.
My mówimy o walkach, mówimy o protestach, mówimy o reakcji władzy, ale władza też musiała zareagować propagandowo. Musiała zareagować, bo to nie był niewielki strajk, który można było gdzieś ukryć. O tym, co się stało w Poznaniu, wie Poznań, a za chwilę wie Wielkopolska, a za chwilę wie Polska, bo pociągi, transport samochodowy, ludzie rozwożą informacje po kraju. Władza musi zareagować. Co według władzy stało się w Poznaniu 28 czerwca 1956 roku?
Władza zdecydowanie potępiła ten protest, ale nastąpiła pewna przeszkoda. W Poznaniu 28 czerwca odbywały się akurat 25. Międzynarodowe Targi Poznańskie. Poznań jest miastem targowym i w 1956 roku na 25. Międzynarodowych Targach Poznańskich przebywało wielu zagranicznych gości.
To był wyjątek, prawda? Bo Polska ówczesna była krajem zamkniętym praktycznie na obcych turystów czy gości zajmujących się handlem, tak jak w tym przypadku.
Zdecydowany.
A to nagle w Poznaniu mamy całą masę ludzi, którzy za chwilę wyjadą z Polski i wywiozą ze sobą te informacje.
Tak, i warto dodać, że ci goście targowi to nie są tylko goście z państw bloku wschodniego, także z tych państw zachodnich, wolnych. I oczywiście widok, który zastał tutaj w Poznaniu tych zagranicznych gości targowych, no był dla nich szokujący. Ale ta propaganda po poznańskim czerwcu nie do końca miała jak udać się władzy, bo gdyby nie zagraniczni goście targowi, być może nawet niektóre miasta w Polsce nie dowiedziałyby się o tym, co się tutaj w Poznaniu wydarzyło. Dzięki gościom targowym dowiedział się tak naprawdę cały świat.
No bo za chwilę nawet Wolna Europa o tym zaczęła mówić. No dobrze, ale to jak wygląda obraz poznańskiego czerwca propagandowo? Co się stało w Poznaniu? Powtórzę to pytanie.
Reakcja władz była taka, że postanowiono tak naprawdę obrazić uczestników poznańskiego czerwca, uznać ich za prowokatorów tej demonstracji i za tak naprawdę wrogów państwa socjalistycznego, komunistycznego.
I właśnie 29 czerwca, czyli dzień później, padają słowa Cyrankiewicza. Dzień wcześniej demonstracji domagają się, tak jak pani powiedziała, przyjazdu Cyrankiewicza, a teraz Cyrankiewicz przyjeżdża i zwraca się do poznaniaków. Tylko chyba nie w ten sposób, jaki oni oczekiwali. Po co mówi?
Że każdy prowokator czy szaleniec, który odważy się podnieść rękę na władzę ludową, ma być pewien, że mu tę rękę władza ludowa odrąbie.
Czyli w Poznaniu to byli prowokatorzy i szaleńcy. No dobrze, ale jeszcze chciałbym wrócić cały czas do tego Poznania 56 roku, bo to jest też ważne ze względu na to, co się dzieje w Polsce. Zaczynając naszą rozmowę, pani zwróciła uwagę, że te złe warunki życia, które popchnęły najpierw robotników Cegielskiego, a później innych do tego protestu, nie były specyfiką Poznania, były specyfiką całej Polski. Ale to może zatrzymajmy się jeszcze raz na tym punkcie, to znaczy złe warunki, co mamy na myśli, jak się żyło poznaniakom, Polakom w 56 roku.
To życie codzienne poznaniaków i Polaków no, było bardzo trudne, bo po pierwsze, kraj tak naprawdę 11 lat po wojnie no, nie jest jeszcze wystarczająco odbudowany. Jest ogromny problem z infrastrukturą mieszkaniową. W Poznaniu niemalże 1/3 tej zabudowy mieszkaniowej została zniszczona, co oczywiście wiązało się z ogromnym problemem mieszkaniowym. To nie tylko w Poznaniu, bo w całej Polsce komunistyczne władze wpadły na taki sposób, żeby rozwiązać tą sytuację, aby do mieszkań, które już są zamieszkane, dokwaterowywać po prostu kolejne rodziny.
Piękna nazwa, którą używano, zagęszczanie, prawda?
To, żeby to się ładnie nazywało, to się nazywało zagęszczanie.
Ale to nie jest jedna tak naprawdę przyczyna. Przede wszystkim, jeżeli chodzi o Wielkopolskę, Poznań już w 1950 roku stracił status miasta wydzielonego. Tak naprawdę przestał być finansowany tak jak inne polskie miasta, największe, pomimo tego, że Poznań był jednym z 5 największych polskich miast, był finansowany przez centralną władzę najgorzej. Poznaniakom żyło się tutaj w Poznaniu no bardzo źle, a władza, która traktowała Wielkopolskę jako rejon zasobny, dobrze zorganizowany, nie dopuszczała faktu, że po prostu jest tutaj, no można powiedzieć kolokwialnie, tragicznie. Oczywiście Wojewódzka Rada Narodowa niejednokrotnie zwracała się do władz centralnych z prośbą o przyznanie lepszych finansów tutaj do Poznania, ale te prośby zawsze spotykały się z odmowami.
No myślę, że chyba zaznaczmy jeszcze jedno, bo finanse to jedno. Druga rzecz niezwykle istotna, mamy okres planu sześcioletniego i bezpośrednio, gdzie już władza steruje nie tylko pieniędzmi, ale też dostawami. Poznań jest też osłabiony właśnie pod względem dostaw. Nie ma prywatnego handlu, jest tylko handel państwowy, bardzo niewydolny. No i chyba stąd to hasło, które tutaj widzimy za sobą, chcemy chleba. To znaczy to jest protest ludzi, którzy nie tylko protestują, bo chcą wolności, ale oni protestują, bo chcą chleba. Był taki złośliwy żart kiedyś, że to, co się stało w Poznaniu, to był pierwszy na świecie strajk właścicieli fabryk, bo z jednej strony władza mówi, że to są wasze fabryki, a z drugiej strony w tych fabrykach nie dość, że się podnosi normy produkcji, stąd ta delegacja, o której mówiliśmy w Warszawie, a z drugiej strony ludzie mają problemy z zaspokojeniem swoich potrzeb bytowych. Czy teraz, wiedząc, jakie były przyczyny tego buntu, to możemy powiedzieć, że on przyniósł jakiś skutek pozytywny, to znaczy, czy Poznaniakom zaczęło się żyć lepiej po czerwcu 1956 roku, czy władza się przestraszyła i coś naprawiła?
Tak naprawdę te zmiany przyszły głównie w październiku 1956 roku. Wówczas do władzy dochodzi Władysław Gomułka. To też jest taki ważny moment dla uczestników Poznańskiego Czerwca, bo to jest moment, w którym bardzo dużo osób aresztowanych opuszcza właśnie więzienia i areszty.
Po tym nie powiedzieliśmy, ale są masowe represje, są procesy, są aresztowania i ten październik 56, ta odwilż 56 roku ma wpływ także na to, że oni część z nich przynajmniej opuszcza więzienia. Natomiast ja myślę, że o tym proteście dużo powiedzieliśmy, ale chyba najważniejsze jest, żeby przypomnieć też, że zginęli ludzie.
Że to nie był protest, podkreślała to pani bardzo, bardzo celnie, że zaczęło się od protestu pokojowego, ale ten protest pokojowy przekształcił się w owo powstanie, ale przede wszystkim ten protest przyniósł ofiary. Czy wiemy, ile osób zginęło?
Tak, na dzień dzisiejszy mówimy o 58 ofiarach poznańskiego czerwca. Spośród tych 58 ofiar 50 to ofiary ze strony cywilnej, 8 osób to ofiary ze strony władzy, czyli Milicji Obywatelskiej, wojska oraz Urzędu Bezpieczeństwa. Jeśli chodzi o to, jak te ofiary wyglądają. Te 58 ofiar to 58 nazwisk mężczyzn, bo tylko na dzień dzisiejszy mężczyźni znajdują się na liście ofiar poznańskiego czerwca.
Nie wiemy, nie znamy żadnej kobiety, żeby był taki przypadek, żeby zginęła.
Jeśli chodzi o wiek ofiar, bo wydaje mi się to też bardzo ciekawe. Najmłodsza ofiara poznańskiego czerwca, czyli Romek Strzałkowski, zginął w wieku lat 13. Z kolei najstarsza ofiara to Zdzisław Piskorski, który zginął w wieku lat 57. Spośród tych 58 ofiar aż 13 z nich tak naprawdę nie miało ukończonych 18 lat.
Czyli bardzo młodzi ludzie, którzy prawdopodobnie zginęli w tłumie, nie dlatego, że walczyli, tylko po prostu byli ofiarami tej pacyfikacji, o której tutaj mówiliśmy. Jesteśmy w Muzeum Powstania Poznańskiego, czerwiec 1956. Bardzo dziękujemy, że mogliśmy tutaj z panią rozmawiać. Ale to znowu nie jest miejsce przypadkowe, prawda? Muzeum znajduje się we wspominanym przez nas Zamku Cesarskim, prawda?
Tak, czyli w dawnej siedzibie Miejskiej Rady Narodowej. Ta lokalizacja muzeum faktycznie nie jest przypadkowa. Kiedy podjęto decyzję o tym, aby to muzeum otworzyć w tej lokalizacji, głównie władze miejskie zdały sobie sprawę z tego, że jest to bardzo dobra lokalizacja, ponieważ mieści się ona tuż obok pomnika Poznańskiego Czerwca, czyli miejsca, gdzie ten tłum demonstrantów 28 czerwca zgromadził się. Dziś pomnik Poznańskiego Czerwca jest na placu imienia Adama Mickiewicza. W 1956 roku ten plac był tak zwanym placem Stalina po prostu.
Czyli trochę historia się zamknęła. Zakłady Stalina, Plac Stalina, dzisiaj miejsce, w którym pamiętamy o tym, co się stało w czerwcu 1956 roku. O buncie poznaniaków w roku 1956, o tym, czym był czerwiec dla Polski, ale też przede wszystkim dla Wielkopolski, dla Poznania, opowiadała Anna Matuszak z Muzeum Powstania Poznańskiego, czerwiec 1956 roku.